Śmiali się ze mnie na kursie chłopcy, że w ciągu jednego miesiąca prowadziłem zespół trzeciej ligi, zespół w Lidze Mistrzów i zespół Ekstraklasy.
Trzy bramki, trzy punkty, trzeci mecz z czystym kontem i trzeci mecz bez porażki, ale gra Korony Kielce w spotkaniu z Rakowem Częstochowa na pewno nie była na trójkę. Gdybyśmy mieli tak przymierzyć szkolną skalę, to myślę, że takie cztery plus należy wystawić podopiecznym trenera Mirosława Smyły, ale ten weekend był udany nie tylko dla pierwszego zespołu.
Korona Kielce. Dwa.
Kto strzelił? Kacper Rogoziński, proszę bardzo.
Rogoziński Kacper. Sąsiad.
Twój sąsiad?
Mhm. Brawo Kacper.
Z kim grali?
Yy, grają jeszcze, jest siedemdziesiąta... siedemdziesiąta minuta. Podlasie Biała Podlaska. Jest lider. Trener Grzesik pewnie zadowolony.
No i rzeczywiście słowa Pawła Sokoła, bramkarza Korony Kielce, stały się prorocze i dziś Korona Kielce, rezerwy kieleckiego klubu, mogą się cieszyć z mistrza jesieni w rozgrywkach trzeciej ligi, więc z nami dziś trener tego zespołu Sławomir Grzesik. Gratuluję trenerze mistrzostwa jesieni na razie, ale, ale chyba taki mm, fajny moment dla Was, bo, bo <laughs> absolutnie nikt na to nie stawiał, bo byliście beniaminkiem tych rozgrywek.
Witam. Dziękuję. Fajny moment. Fajna sprawa być na pierwszym miejscu. Chociaż trzeba przyznać, że, że, że w środku tego sezonu mieliśmy po, po tych meczach z Saragossą mieliśmy lekki kryzys. Teraz wróciło wszystko do normy. Szkoda, że sezon się kończy, bo myślę, że by było dobrze.
Okrzepła ta drużyna, bo, bo tak jak mówimy, chyba najmłodszy skład w całej stawce, jeśli chodzi o trzecią ligę. Wiele drużyn utytułowanych gdzieś tam, jeśli chodzi o rywali, przeciwnicy, którzy no, mają nawet doświadczenie na poziomie pierwszej ligi ekstraklasy. Natomiast wy dwudziesto-, dziewiętnasto-, osiemnasto-, siedemnastolatkami niekiedy, szesnastolatkami, bo też tacy piłkarze grali, potrafiliście no, dominować nad nimi nie tylko jeśli chodzi o wyniki, ale też o takie boiskowe wydarzenia, bo, bo tę grę się fajnie oglądało.
Tak, i to cieszy przede wszystkim, że, że to są młodzi chłopcy i dadzą, dają radę. Zdecydowanie najmłodszą drużyną jesteśmy, bo w Pro Junior System bodajże mamy nad drugą drużyną ponad cztery tysiące punktów przewagi. To o czymś to świadczy. Bardzo dużo zawodników młodych w wieku juniora i młodzieżowca rozegrało u nas spotkania w trzeciej lidze na poziomie seniorskim, co cieszy i widać, że ci chłopcy robią cały czas postępy. To jest najważniejsze, bo, bo, bo cieszy pierwsze miejsce, ale jednak najważniejszą Tutaj najważniejszym aspektem jest to, żeby się ogrywali na poziomie seniorskim.
No właśnie, od razu się pojawia pytanie w głowie, czy Korona pójdzie śladem Lecha Poznań, rezerw Lecha Poznań z poprzedniego sezonu, czyli no, te rezerwy do drugiej ligi awansowały. Tam już tak łatwo nie jest, natomiast jakby chyba ewentualne doświadczenie, które można zebrać już na szczeblu centralnym, będzie dla tych piłkarzy w przyszłości wejścia do pierwszej drużyny absolutnie bezcenne.
Na pewno. Na razie tak daleko nie sięgamy, jeżeli chodzi o, o już myślenie o graniu w drugiej lidze, że tak powiem. Na razie staramy się skupiać nad tym, żeby jak najwięcej przygotować tych chłopców do gry na poziomie na razie trzeciej ligi, żeby umieli tam podjąć walkę, umieli wygrywać, bo to jest też bardzo ważne, żeby się nie załamywali często jakimiś porażkami, tylko żeby cały czas brnęli do przodu. Jak wyjdzie, zobaczymy. Wiosna jest zawsze inna, zawsze jest cięższa na pewno, ale trzeba wziąć pod uwagę to, ja na to liczę, że ci chłopcy będą się cały czas rozwijali, bo to są młodzi ludzie, a młodzi ludzie więcej mają tego przyrostu, tych umiejętności w tak krótkim czasie.
Świętowaliście jakoś <laughs> Mistrzostwo Jesieni?
Nie, nie, nie. Tutaj akurat żeśmy nie świętowaliśmy, jeszcze treningi się jeszcze nie skończyły. Ja teraz chciałbym wkroczyć znów w jakiś pewien taki ważny etap dla tych chłopaków, bo, bo będzie teraz czas na to, żeby poprawiać swoje indywidualne umiejętności, bo już nie będziemy musieli się przygotowywać teraz do, do meczów pod względem taktycznym, fizycznym, tylko zwrócimy uwagę więcej na aspekty czysto techniczne, bo na pewno tym chłopcom jeszcze brakuje i będziemy to teraz w tym okresie nadrabiać.
No ale to jest grupa i fajna jako kolektyw, jako drużyna, którą gdzieś no, budowali poprzedni szkoleniowcy, jeśli chodzi o, o drużyny juniorskie, czy Marek Mierzwa z Krzysztofem Mądzikiem doprowadzili praktycznie gro tych zawodników w poprzednim sezonie do Mistrzostwa Polski Juniorów. Trener trochę wymieszał ten skład ze swoją drużyną rezerw z poprzedniego sezonu, bo został Ernest Dobkiewicz, był Piotrek Pierzchała, no teraz kontuzjowany też, przesunięty na, raczej na stałe już do pierwszej drużyny, ale też tam są indywidualności. Chciałem o tych indywidualnościach trochę porozmawiać, bo rzeczywiście jak się ogląda mecze rezerw, czy się oglądało choćby dwumecz z Realem Saragossa, to jest kilku zawodników, którzy się tam po prostu wyróżniają.
Jest. Jest kilku zawodników, którzy na pewno mają predyspozycję na to, żeby w niedalekiej przyszłości zagrać na poziomie ekstraklasy. Na pewno muszą nad sobą jeszcze dużo pracować. Tak jak powiem, mają tutaj o tyle taki dobry poligon doświadczalny, że mogą od czasu do czasu zagrać z zawodnikami dużego pokroju, choćby nawet ten ostatni mecz.
Zagrał z nami Nemanja, który ma rozegranych bodajże z Milatić, który ma rozegrane sto spotkań w Partyzanie.
Miletić, tak.
To, to o czymś świadczy i jest się od kogo uczyć. To jest fajna, fajna taka sprawa dla nich. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł mieć rezerwy w trzeciej lidze. Jakby było wyżej, jeszcze by było lepiej.
A ci chłopcy są już gotowi właśnie na, na ekstraklasę, mówiąc wprost, no bo przecież ich kolejnym celem to musi być awans do, do pierwszej drużyny na stałe i zacząć regularnie grać na, na, poziomie, na poziomie ekstraklasy.
Myślę, że są bardzo blisko. Natomiast jest to trudne pytanie, bo w tak młodym wieku różnie się reaguje na publiczność, która na pewno w Ekstraklasie jest większa, na, na stadiony, ale niektórzy posiadają takie umiejętności, że myślę, że już są gotowi do tego, żeby zacząć ich pomału wprowadzać do, do, do drużyny Ekstraklasy.
A jak piłkarze z pierwszej drużyny schodzą właśnie do, do drużyny rezerw, jak oni się zachowują? Czy dla nich to jest, mówiąc tak kolokwialnie, kara, że jednak muszą zagrać na gorszym boisku, gorszym stadionie, na poziomie trzeciej ligi, często z rywalem, który zupełnie nic nie mówi, czy jednak no wiedzą, że to też jest dla nich cenna jednostka, te dziewięćdziesiąt czterdzieści pięć minut trzeba wybiegać, trzeba dać trenerowi Mirosławowi Smyle argument, żeby w kolejnym meczu pojechać na, na mecz ekstraklasy.
Ja myślę, że z tym nie ma problemu. W tej chwili mm, ogólnie już zawodnicy podchodzą więcej świadomie do piłki nożnej i wiedzą o tym, że jak to są zawodnicy tak jak Nemanja po, jest po, po, po kontuzji, jak zawodnicy, którzy nie grają w pierwszym składzie, wiedzą o tym, że muszą uzupełnić te minuty gdzieś na boisku, grając z przeciwnikiem, nie tylko w gierkach wewnętrznych i podchodzą do tego.
Bo pytam też o to, trenerze, bo paradoksalnie jak ta grupa z pierwszej drużyny była większa w składzie rezerw, to te wyniki nie zawsze były dobre.
Znaczy, ale to jest może związane z tym, że nie zawsze się piłkarze wtedy rozumieją. Jak jest większe grono trenujących chłopców razem z sobą, to wiedzą mniej więcej, co mają grać, w jakim kierunku ta gra, tą grę mają toczyć. Bardzo często było tak, że zawodnicy z pierwszej drużyny schodzili i schodzili dopiero na mecz ligowy, a nawet na, nie miałem ich na ostatnim treningu. I wtedy może był jakiś bałagan, ale to jest specyfika pracy w drugim zespole i tak będzie. Ale natomiast znów plus jest tego, że ci młodzi chłopcy znów mogą się uczyć jakichś indywidualnych umiejętności od tych, od tych więcej doświadczonych z, z ekstraklasy.
Dla trenera to ostatnie miesiące, to ostatnie półrocze to taki intensywny czas i chyba taki najbardziej mm, wiele trener jako do tego doświadczenia zyskał, no bo jednak i rezerwy, trzecia liga, i przygotowanie klubu drużyny do dwumeczu w rozgrywkach UEFA Youth League z Realem Saragossa i w międzyczasie tymczasowa opieka nad drużyną w Ekstraklasie po zwolnieniu trenera Gino Lettieriego, więc no działo się, mówiąc wprost.
Dużo się działo i, i powiem szczerze, dużo się jeszcze dzieje, bo jestem akurat na kursie UEFA Pro, gdzie, gdzie jest to kurs bardzo czasochłonny. Właśnie jutro wyjeżdżam na, na mikrogrupę do Niecieczy.
I tak sobie ostatnio podróżuję. Na przykład w tym tygodniu więcej nocy spałem w Białej Podlaskiej niż, niż w Kielcach. A treningi...
To się akurat dobrze mecz złożył, że, że tam
No ale przyjechałem tutaj i dopiero pojechałem z powrotem. Jak pod moją nieobecność prowadzi treningi mój asystent Maciek Śmiech, który jest bardzo ambitnym człowiekiem.
Maciek Śmiech.
Dyskutujemy na temat treningów, ma fajne pomysły, dużo mi w tym pomaga. A natomiast jeżeli chodzi o tą intensywność wcześniejszą, to śmiali się ze mnie na kursie chłopcy, że w ciągu jednego miesiąca prowadziłem zespół trzeciej ligi, zespół w Lidze Mistrzów i zespół Ekstraklasy. No i rzeczywiście tak było. No, czasu nie mam.
No to, to ostatnie doświadczenie, czyli praca z drużyną w Ekstraklasie w bardzo trudnym momencie, bo gdzieś drużyna rozbita po serii porażek, po tej już pewnie nie do końca układającej się współpracy z trenerem Letierim. I to też Mirosław Smyła podkreśla, że ogrom pracy, który został wykonany przez te dwa tygodnie, kiedy to trener wspólnie między innymi z Kamilem Kuzerą objęliście drużynę, to mu też pomogło na nowo te, ten zespół zbudować, kiedy on już objął samodzielnie, samodzielnie pracę w Kielcach.
No jeśli tak było, to mi jest bardzo miło. No, starałem się robić mm, tą pracę mm, i wykonywać ją tak, jak, jak najlepiej potrafię. Na pewno trochę mi pomogło to, że już wcześniej byłem w takiej sytuacji i niektórych chłopaków znałem, choćby nawet z tego, że schodzili do, do, za czasów Gino Lettieriego do drugiej drużyny.
Do dwój, do dwójki.
To jest jedno, a nie z niektórymi pracowałem już wcześniej w pierwszej drużynie jako asystent. Także y, udało się dotrzeć gdzieś y, po tym trudnym okresie do, do, do głów zawodników, bo myślę, że to było najważniejsze. Myślę, że ten mecz z Wisłą Kraków był niezłym widowiskiem. Szkoda, że nie wygranym, bo, bo
No co ciekawe, dla Wisły to były ostatnie punkty w Ekstraklasie od tamtego momentu, czyli ten punkt wywieziony tutaj z Kielc. Wtedy wszyscy go przyjęliśmy pewnie z takim zadowoleniem, no bo jednak i dobra gra, i wreszcie przerwana seria porażek. Natomiast z perspektywy czasu pewnie można byłoby zagrać i o pełną pulę.
można było, tym bardziej, że, że, że były ku temu okazje. No cóż, no taka jest piłka. My, my żeśmy też wtedy chyba byliśmy chyba jeszcze znaczy w dużo większym dołku niż, niż nawet niż, niż Wisła.
Niż Wisła na pewno.
I jest o tyle pocieszające, że ten punkt został zdobyty. I zdobyty i to nie z przypadku, tylko no, wydaje mi się, że po dobrej, solidnej grze. Tam należało żałować tego, że nie zdobyliśmy trzech punktów, bo, bo tak jak powiedziałem, w sytuacji mieliśmy dużo więcej.
Tak zapytaliśmy naszych widzów, o co by zapytali właśnie trenera Sławomira Grzesika i często się pojawiało pytanie, czy ambicją trenera jest w przyszłości, jak już zostanie zakończony kurs, UEFA Pro, praca w Ekstraklasie z Koroną, no bo jednak dla człowieka tak mocno związanego z klubem, no to pewnie taki najwyższy szczebel w tej, w tej pracy trenerskiej tutaj w Kielcach.
Znaczy jak najbardziej tak, no po to jestem na kursie, po to yy, szedłem na ten kurs, po to teraz bardzo ciężko pracuję, dużo wyjeżdżam, uczę się. Za parę dni, czyli dziewiątego dosłownie grudnia wyjeżdżam do staż na, do drugiej Bundesligi, do Aue. Yy, wiadomo, każdego trener, marzeniem trenera jest praca w klubie Ekstraklasy, moim też.
My tutaj też jakby zamysł tego naszego programu jest taki, żeby nie tylko dyskutować o, o teraźniejszości, ale też czasami wracać do, do przeszłości. I, i trener przez te wszystkie swoje lata spędzone w Kielcach, najpierw jako piłkarz, e, od początku lat dziewięćdziesiątych praktycznie do, do jego końca, e, potem jako trener, asystent, trener grup młodzieżowych i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie pomyślałem, że zadałbym takie pytanie na przestrzeni tych lat i tych różnych szatni i piłkarzy, których trener spotykał jako zawodnik, jako szkoleniowiec, kogo by dziś Koronie wstawił do, do składu? Taką jedną osobę, która by się bardzo przydała, jeśli chodzi o umiejętności piłkarskie, ale też taki charakter boiskowy, który dziś by pozwolił no, tej jakości dodać zespołowi. Jest takie jedno nazwisko, może dwa, trzy, nie wiem.
Hmm. Wydaje mi się, znaczy no, jedno jest trudno wskazać, bo to by się przydało tak na, no w każdej pozycji, ale, ale takim numer jeden wydaje mi się piłkarzem, z którym ja na przykład y, trenowałem jako trener, to wydaje mi się, że jednak Edi Andradina.
Mhm. Edi.
Tak, to był, to był piłkarz dużej, dużej wody, że tak powiem. Mimo to, że jak był tutaj już u nas, to był piłkarz już schodzący, że tak powiem, z piedestału z racji wieku. On poszedł jeszcze wtedy do Pogoni, yy,
Do pierwszej ligi pomógł awansować do Ekstraklasy.
tak, i jeszcze w Ekstraklasie grywał, ale to był już jednak zawodnik schodzący. Natomiast nieprzeciętne umiejętności piłkarskie. Nieprzeciętne, bo do tej pory nie spotkałem zawodnika, który umie podać górą na pięćdziesiąt metrów zewnętrzną częścią stopy. Także myślę, że to była postać numer jeden, jeżeli chodzi o umiejętności.
No i też te stałe fragmenty, które na razie są bolączką Korony, bo nawet w tym meczu z Rakowem sporo tych rzutów wolnych, czy poprzednim z Lechem Poznań, ale jakby brakuje takiej osoby, która jest w stanie z tego dwudziestego, dwudziestego drugiego metra dobrze kopnąć, a Edi, jeżeli o nim rozmawiamy, on to miał i te jego słynne spadające liście gdzieś tam w okolicy poprzeczki.
Idealnie potrafił to zrobić. No ale wracając jeszcze do tego, do tego pytania, to, to nie tylko tacy zawodnicy są potrzebni w drużynie. No, no trzeba byłoby tutaj wymienić no Grześka Piechnę, który, jak to się mówi, strzelał na zawołanie. Nie tylko, czy, czy, czy Marcin Robak, który może do, do końca jeszcze u nas się nie rozwinął, dopiero później, czy, czy, czy w obronie, nawet bym tutaj powiedział o takich charakternych ludziach jak, jak Bartek Rymaniak, czy nawet Piotrek Malarczyk, który miał cięższą chwilę, ale jest to zawodnik znów dający dużo więcej pod względem charakterologicznym drużynie. Myślę, że też by się taki człowiek przydał.
A Sławomir Grzesik jako piłkarz?
No piłkarz to może, piłkarz to za duże słowo. No, grałem w piłkę. No. Grałem w piłkę, grałem na, na poziomie obecnej pierwszej, pierwszej ligi, także chyba to, była, to był mój maks.
Top, <laughs> top.
Także piłkarz to duże słowo. Zawodnik.
Dobra, to trenerze, kończąc to spotkanie, plany na najbliższe miesiące. No wiemy, że jakby kolejny rozwój, proces uzyskiwania licencji UEFA Pro, staż w, w Niemczech, natomiast no, czy celem będzie jak najlepsze przygotowanie się do tego, żeby zawalczyć o awans do, do drugiej ligi, no bo to był ewenement, jeśli chodzi o, o Koronę, pewnie też o kluby Ekstraklasy, bo yy, no, że, że dwa kluby w centralnych, na centralnym szczeblu, dwie drużyny.
Będziemy się starać grać o najwyższe cele, na pewno. Tylko nie będziemy tak samo tracić tego no, naszego drugiego pomysłu na, na, na tą drugą drużynę, czyli ogrywanie tych młodych zawodników. To, to nie był przypadek, że już w tej chwili w tych rozgrywkach zagrali nawet nie szesnastolatkowie, tylko piętnastolatkowie, bo jeszcze nie pokończyli.
Iwo Kaczmarski i Radek Seweryś.
Iwo dwa razy i Radek Seweryś na Świdnik zagrał połówkę, bo oni muszą jak najszybciej wchodzić do tej szatni seniorskiej. To jest takie pierwsze przetarcie. Ja widziałem, jak oni to przeżywają, ale trzeba powiedzieć, że, że, że zdali egzamin. Natomiast rozmawiałem tak samo z trenerem ich kadry narodowej, z Dariuszem Gęsiorem, który notabene jest wykładowcą na, na kursie UEFA Pro i jest bardzo z tego zadowolony, że tacy zawodnicy już występują w tej chwili w seniorach, bo myślę, że, że tędy jest droga, bo, bo ja kiedyś sprawdziłem, pytałem się wszystkich zawodników, którzy zaistnieli na poziomie ekstraklasy, w którym wieku wchodzili, mieli styczność z pierwszą drużyną. Już nawet nie mówię o graniu, tylko styczność. Mhm. Każdy mówił w wieku szesnastu, siedemnastu lat, osiemnastu. Ci, co prze-, przeszli cały wiek szkolenia w juniorach, najczęściej później zostawali gdzieś w niższych ligach.
Już nie trafiali.
Także ja też zadebiutowałem, mając bodajże szesnaście lat w drugiej lidze, czyli w obecnej pierwszej, pierwszej lidze.
No to niech tak będzie. Niech rzeczywiście tych młodych chłopców, wychowanków Korony, czy też piłkarzy, którzy tutaj trafiają w wieku trzynastu czternastu lat z innych klubów, trafia do tej drużyny w Ekstraklasie jak najwięcej. A jak mają takiego nauczyciela jak Sławomir Grzesik, który potrafi to robić, to, to pewnie zawsze jest, <laughs> będzie im o to łatwiej. Dzięki.
Zobaczymy, czy potrafi. Na razie jeszcze musimy to sprawdzić do końca.
Dzięki wielkie trenerze za, za wizytę w studiu programu Na Koronie. Dajcie znać oczywiście, co sądzicie o kieleckiej młodzieży w komentarzach. Oczywiście gratulujemy, no bo tytuł mistrza jesieni w trzeciej lidze dla tak młodego zespołu jest na pewno niezwykle cenny. Widzimy się za tydzień. Pozdrawiamy, kłaniamy się.